Cześć wszystkim, przede mną mam OPPO A dwa i pozwólcie, że pokażę Wam, jak zezwolić na nieznane źródła na tym urządzeniu. Zacznijmy od otwarcia ustawień, a tutaj musimy przewinąć i znaleźć hasła i bezpieczeństwo. Następnie wejdźmy w bezpieczeństwo systemu, przewińmy w dół i znajdźmy źródła instalacji. Mamy listę aplikacji. Z zezwoleniem lub bez na instalację treści możemy to zmienić. Dotknij przełącznika obok aplikacji. Twoje urządzenie zapyta Cię, czy naprawdę chcesz zezwolić aplikacji instalować inne. Musisz być świadomy, że robisz to na własną odpowiedzialność, ponieważ niektóre aplikacje zewnętrzne nie są weryfikowane przez dewelopera, możesz narażać swoje... Więc pamiętaj o tym i wybieraj aplikację mądrze. Dotknij zezwól. A od teraz Chrome w moim przypadku ma zezwolenie na instalację czegoś. Oczywiście zawsze możesz usunąć przyznane uprawnienia prywatności, po prostu dotykając przełącznika ponownie. Dobrze, to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Nadzieję, że ten film był pomocny. A jeśli tak, to proszę naciśnij przycisk, subskrybuj i zostaw kciuk w górę.